Zachęcam serdecznie do wypróbowania przepisu, jak również subskrybowania kanału. Dziękuję. Witam serdecznie. Nie wiem jak Wy, ale my marzymy już o wiośnie. Myślimy sobie o zielonym kolorze, który jest z tym związany i też taki kolor zapanował u nas w kuchni. Dzisiaj chciałam Wam pokazać bombę witaminową, jedną z naszych sałatek, które uwielbiamy. Jest to sałatka z zielonych warzyw. Zachęcam do wspólnego wykonania. Do naszej zdrowej sałatki potrzebujemy ugotowane brokuły, ugotowany zielony groszek, jedno awokado obrane ze skórki i z wyciągniętą pestką oraz ogórki kiszone i świeże. Kiszone ogórki wcześniej też obieramy ze skórki. Szykujemy przyprawy, koperek i w zasadzie wszystkie składniki mamy już gotowe. Jeszcze nadmienię, że brokuły, które gotujemy, czas gotowania około 5 minut, naprawdę one nie muszą być rozgotowane, wystarczy, aby były takie al dente. Do gotowania pamiętamy o dodaniu pół łyżeczki cukru, aby ten kolor zielony nam pozostał. Tą samą czynność powtarzamy z groszkiem, czyli gotujemy około 5 minut z łyżeczką cukru, oczywiście woda osolona. Kolory nam pięknie zielone zostaną, więc będziemy mieć naprawdę zachęcający kolor sałatki. Cała filozofia w przygotowaniu sałatki polega tylko na pokrojeniu tych warzyw. Jeśli ktoś lubi drobniejszą kostkę bądź taką większą, to już według uznania. Wszystkie warzywa, kiedy już uda nam się pokroić, dodajemy koperek i przyprawy. Tak, wszystkie warzywa twarde mamy już pokrojone, teraz brokuł. Brokuł kroimy dość delikatnie i też nie za cienko, nawet można zostawić całe różyczki. Jest to sałatka zdrowia, jak to my określamy w domu. Naprawdę jest bardzo smaczna i tak apetycznie wyglądająca, że nawet jak na ten moment to po prostu wygląda już zachęcająco. Koperek oczywiście siekamy drobniutko, dodajemy do naszej sałatki, wszystko razem mieszamy. Kolejność tutaj nie ma żadnego znaczenia.
Tak wymieszane warzywa, jeszcze dosypiemy groszku. Groszku troszkę możemy zostawić do przybrania już ostatecznego na talerzu naszej sałatki, jeśli by to miało być danie osobne, albo do posypania po prostu całego obiadu naszym groszkiem wcześniej ugotowanym. Teraz do smaku dosalamy troszkę pieprzu, łyżkę oliwy lub oleju i około jednej łyżki też wyciśniętego soku z cytryny. Wszystko mamy już gotowe. Wygląda naprawdę pięknie. Taka bomba witaminowa. Bardzo zachęcam w każdej porze roku i naprawdę, czy to jest jako dodatek do obiadu, czy osobne danie, wyśmienicie smakuje. Życzę smacznego i dużo zdrowia.